Cześć.
Cześć.
<laughs> Cześć Monika, dobrze Cię widzieć. Mamy dzisiaj fajną pogodę, co?
Ciebie również.
<laughs> Taką trochę depresyjną, ale powiem Ci, że mam jeszcze dla Ciebie taki dosyć temat, który jest bliski i stresujący dla mnie, bo moja córka wchodzi w okres nastoletni i trochę się przejmuję, martwię, zastanawiam, jak zmotywować moją córkę do nauki, tak żeby jej nie stresować, ani no, nie wprowadzić jakiejś trudnej sytuacji w domu.
<laughs> Tak. Mhm. Mhm.
Czy możesz coś podpowiedzieć?
Mhm.
Czy masz jakieś gotowe rozwiązania?
Przede wszystkim witam na pokładzie mamo nastolatki. <laughs>
<laughs> No tak, ty masz w tym już doświadczenie.
Tak, troszeczkę z nastolatkami. Po pierwsze mam również nastolatkę w domu, a druga rzecz to jest taka, że trochę już z nastolatkami też pracujemy.
No tak, kursy tutaj, prawda? W szkole, więc
Mhm. Mhm, więc trochę też przewijają się, tak, trochę im się, znaczy trochę, no, przyglądamy im się, tak, za każdym razem.
Przewija się młodzież. Mhm. Mhm. Mhm.
Dużo też czytamy na ten temat, tak, bo jednak to jest taki czas, kiedy również potrzebujemy wiedzę do tego, w jaki sposób taki nastolatek funkcjonuje, co jest mu potrzebne do tego, żeby właśnie się uczył, tak, i żeby czuł się komfortowo i myślę, że to jest ważna wiedza. Więc przede wszystkim to, co musimy sobie zapamiętać, to to, że ten moment nastoletni to jest okres bardzo dużych zmian. Dużych zmian takich, które zaskakują nas, ale też zaskakują samego nastolatka, tak?
Mhm.
I czasem zaskakują tak bardzo, że <laughs> ten nastolatek zmienia się dokładnie z dnia na dzień, tak?
I nie zna siebie, prawda?
Nie zna siebie. Za każdym razem jest coś nowego i zaskakującego, tak?
Mm.
Więc przede wszystkim musimy mieć tego świadomość, tak? Że to jest bardzo chwiejny okres i to, czego oni potrzebują, to jest duże wsparcie, duże bezpieczeństwo i przede wszystkim dużo komunikacji również z nimi.
Mhm.
No i tak, jeżeli chodzi o naukę, tak, ja tutaj będę się odnosiła do nauki języka angielskiego przede wszystkim, ale to też jest bardzo, tak, przekładalne.
No wiadomo, ale można to przełożyć na inne dziedziny. Mhm.
Mhm. To jeżeli chodzi o naukę, to musimy pamiętać o takiej bardzo, bardzo ważnej rzeczy, która jest zapominana, to jest to, że mózg nastolatka, generalnie mózg człowieka, tak, ale w tym okresie to jest bardzo ważne akurat też w tym wieku nastoletnim, mózg nie uczy się w stresie, tak? Więc wszelkie naciski, wszelkie rzeczy typu manipulacje, <laughs> tak, wszelkie takie właśnie rzeczy, które znamy gdzieś tam my jeszcze ze szkoły, czyli bo dostaniesz jedynkę, siadaj, bo się nie nauczyłeś, tak?
Manipulacja. <laughs>
To są rzeczy, które absolutnie nie motywują.
O, przepraszam, ale od razu mi się przypomniało i bardzo chciałabym, żeby kolejne pokolenia uniknęły takiego traktowania, prawda?
<laughs> Mhm. Mhm.
I właśnie nasze dzieci i czy nasi uczniowie, żeby nie musieli tego doświadczać.
Mhm. Mhm.
Także super, że o tym mówisz.
No, szczęście mamy takie, że dużo się zmienia w psychologii, prawda?
No.
Dużo, dużo rzeczy już wiemy też, nowych rzeczy i to jest właśnie bardzo ważne, żeby wiedzieć, żeby pamiętać o tym, że się nie uczymy w stresie, tak?
Mhm. Mhm.
W stresie jesteśmy tylko w tym takim trybie walcz, uciekaj, <laughs> tak, schowaj się, <laughs> zamarznij, więc po prostu wpadamy w taki tryb, tak?
Przeżyj. <laughs>
Nie ma mowy o otworzeniu się, nie ma mowy o budowaniu relacji, to jest zbyt trudne na ten moment, więc tutaj to jest pierwsza rzecz, o której musimy pamiętać i zawsze my też pamiętamy o tym, żeby właśnie wprowadzać atmosferę taką, która nie jest stresująca, tak?
Ja kiedyś czytałam, żeby sprawić, by dziecko, które się uczy, było mu miło.
Mhm.
Czyli na przykład jeżeli chcemy sprawić, żeby dziecko zaczęło się uczyć języka, a lubi masaż stóp, <laughs> to zrobić mu masaż. To jest jakby ekstremalny przykład, tak?
Tak.
Ale na przykład przynieść ulubioną herbatkę w tym czasie, kiedy to dziecko siada właśnie do nauki.
Tak. Mhm.
Czyli sprawić, że mózg wie, że to jest miłe połączenie.
Mhm. Tak, miłe połączenie, dokładnie.
Mhm.
No i jeżeli chodzi na przykład, tak, atmosfera, to jest słowo klucz, właśnie do tego zmierzałam, tak, że atmosfera, czyli stworzenie przyjaznych warunków właśnie na zajęciach, to jest coś, co jest absolutnie podstawowe.
Atmosfera. Mhm. Mhm. Mhm.
To się łączy z relacjami w ogóle, tak, bo nastolatki są bardzo uwrażliwione właśnie na budowanie relacji, tak, to jest taki okres, kiedy to jest dla nich bardzo ważne.
Najważniejsze.
Tak, tak, więc absolutnie koncentrujemy się właśnie, tak jak no generalnie w nauce, w nauczaniu, tak, koncentrujemy się na tym, żeby lektor i grupa i poszczególni członkowie grupy mieli relacje, tak w tym momencie, no a to jest absolutnie kluczowe, tak.
Mhm.
Tutaj kluczowe jest to, żeby właśnie budować relacje, ale też żeby dzieci, młodzież, żeby każdy z nich czuł się bezpiecznie w sali.
Mhm.
I to można robić na różne sposoby, bo na przykład jedną rzeczą to jest to, żeby się poznali, tak? Żeby wiedzieli trochę o sobie.
No wiadomo, pierwsze zajęcia są najbardziej stresujące. No, bo przełamujesz lody.
Tak, tak, dokładnie. Mhm, tak.
Okej.
Druga rzecz to jest też to, że musimy też wiedzieć, że ucząc się robimy błędy, tak? I to też jest taka nauka troszeczkę dla nas, rodziców, bo my możemy o tym nie pamiętać, tak? Że jak się uczyliśmy, to my również popełnialiśmy błędy lub też po prostu nie mamy tego uświadomionego, że taka jest droga uczenia się, że to są błędy. Więc jeżeli powiemy coś źle, tak?
Mhm.
Czy jeżeli nasze dziecko jeszcze czegoś nie wie, to mówimy tak, no teraz tego nie wiesz, tak? Ale to jest coś, czego możesz za chwilę się dowiedzieć, tak? Czyli możesz za chwilę się tego nauczyć. I w sali zajęciowej również to bardzo, bardzo o to dbamy, żeby błąd nie był absolutnie czymś, co wyklucza, co powoduje wstyd, co powoduje stres, tak?
Tak. Mhm. Tak, ze zrozumieniem. Wszyscy robimy błędy.
Tak. Wszyscy robimy błędy i na nie jest tutaj miejsce.
Mhm. Dokładnie.
Mhm.
Dokładnie.
Tak, także to jest następna taka rzecz, którą właśnie <laughs> bardzo...
Masz jeszcze coś? <laughs> Już wydawało mi się, że to jest wystarczające, co powiedziałeś i bardzo wyczerpujące.
<laughs> Wiesz co, ja myślę, że takie kluczowe to jest to właśnie, żeby też trochę pozwolić nastolatkom uczyć się tak, jak oni lubią.
O właśnie, tak.
Mhm.
Temat dla mnie taki dosyć trudny w tym momencie. Moja córka rozkłada książkę o godzinie 20, 21.
Mhm.
I w dodatku leży w łóżku.
<laughs> Tak.
Czy ona się uczy? Znaczy ja wiem, że się uczy, tak, ale co możemy sobie pomyśleć?
Mhm.
Że nie, no absolutnie.
Tak.
Uczymy się przy biurku, w ciszy.
Pisząc i czytając książkę.
Tak, a może w ogóle to dziecko nie jest osobą, która się uczy przez pisanie albo przez czytanie.
Mhm.
Są słuchowcy, kinestetycy, prawda? To też jest ważny aspekt, czyli uczymy się przez ruch.
Tak. Mhm.
Mm?
Tak, może tak być. Oczywiście mamy te różne podziały, natomiast też jeszcze jedna rzecz jest ważna, że troszeczkę zmieniają nam się pokolenia i sposoby też uczenia się, prawda?
Mhm.
Nasze dzieci żyją już w innym świecie.
Mhm.
One nie żyją już w takim świecie typowo opartym na książce, ale mają różne media i różne źródła, które do nich docierają i one mogą bardziej efektywnie uczyć się w inny sposób niż my to robiliśmy.
I różne źródła. Mhm. Mhm. No tak.
Więc czasem jest to kwestia wybrania przez dziecko właśnie tego sposobu, który jest dla niego najbardziej naturalny i najbardziej efektywny.
Mhm.
I dla nas to może trochę szokować właśnie, tak? Bo my byśmy chcieli właśnie tego prostego siedzenia w ławce nad książką i podkreślania.
Nie, ja już bym chciała.
<laughs> No,
Ale jest takie przeświadczenie społeczeństwa.
nie mówię, że my byśmy chcieli dokładnie, prawda, że to jest coś, na czym nam zależy, tylko takie właśnie mamy taki obraz osoby uczącej się.
Mhm. No tak, bo trudno z tego wyjść.
Mhm.
Gdzieś tam to było od zawsze i tak myślimy, że musi być. Mhm.
Tak, a teraz często dzieciaki korzystają na przykład z telefonu ucząc się, tak?
Tak, ale nawet u nas w szkole językowej przecież rozkładamy poduchy na podłodze. Oni leżą, opierają się o ścianę, bo jest im tak wygodnie i tak czują, prawda?
Tak. Tak. Mhm. No to jest troszeczkę to, co mówiłaś z tym masażem stóp, prawda?
<laughs> Czyli nauczyciel będzie masażystą, do tego dojdziemy.
<laughs> To nie jest taki oderwany <laughs> nie jest taki oderwany pomysł. Nie, po prostu to jest też właśnie skojarzenie, tak? Czyli to, że no, ten angielski po prostu sprawia mi przyjemność, tak?
Jest też w ładnym wnętrzu, tak?
Tak. Mhm, mhm.
Czyli spróbujmy sprawić, żeby temu nastolatkowi było miło i przyjemnie, otoczenie, żeby było fajne. My też dbamy zawsze o poduchy, o kolory, o to, żeby co jakiś czas wjechał popcorn na zajęcia i żeby angielski się dobrze kojarzył.
Tak. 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 Dobrze kojarzył, tak, przede wszystkim.
Mhm.
No plus dbamy też o to, żeby była ta lekkość i humor na zajęciach, tak?
Mhm.
I to też jest bardzo ważne, żeby nie było spięcia, bo tak jak powiedziałam wcześniej, tak? Nie uczymy się w stresie i tak to wygląda.
Mm. I tak jest. I tak jest.
I tak jest. <laughs>
<laughs> Okej, super. Dla mnie to są super, <laughs> super rady Wity i czuję, że moja córka jest w dobrych rękach.
Mam nadzieję, że pomogłam. <laughs>
Także no, wszystkim rodzicom tego życzymy, nie? Takiej otwartości na nowe, żeby dostrzec tego dzieciaka.
Tak, żeby zobaczyć właśnie troszkę z innej strony i z taką łagodnością też trochę podejść do tego naszego nastolatka.
Super. To do zobaczenia w następnym odcinku.
Do zobaczenia.
Pa.
Pa.